Tego nie oglądaliśmy. To jest ważne. Wiemy już więcej. The Duskbloods. A czy to nawet nie było przy okazji jeszcze jakiegoś artykułu? Mi się wydaje, że widziałem jakiś artykuł. Generalnie polecam wam, słuchajcie, bardzo mocno chłopaków z gry wideo. Bardzo ciekawy z newsów w ogóle na tej stronie. Ja widziałem, że były zebrane wszystkie informacje gdzieś z Duskblooda. O, mam! Wszystko, co wiemy o Duskblood. O, zajebiście. Przeglądniemy sobie wideo i cały artykuł przy okazji. Super sprawa. Dobra, i oglądamy gry wideo. Słuchajcie, gorąco polecam chłopaków. A teraz...
Pod koniec prezentacji Nintendo Direct gospodarze wraz z From Software zrzucili prawdziwą bombę.
No jest.
Nowa marka The Duskbloods nadejdzie w 2026 roku, wyłącznie na Nintendo Switch 2. Obrany kierunek artystyczny
No! Jezu, ale szkoda, że to nie było na samym początku trailera, bo tam dosłownie można byłoby zobaczyć, jak wznoszą się emocje i upadają. Nintendo Switch Exclusive. Wiecie co? Ja nie staram się być jakoś negatywnie nastawiony do konsol, ale no Nintendo Switch będzie kolejnym przykładem na to, jak konsole po prostu ciągną postęp technologiczny po prostu w tył. No to jest... No wiadomo, że Switch nie będzie miał jakiejś totalnie wyśrubowanej grafiki. Wiadomo, że ten Duskbloods będzie wyglądał jak gry na PC sprzed 10 lat, nie?
jest przez fanów gier From Software znany, lubiany, tożsame są z gotycką estetyką panującą w świecie Bloodborne, innej zaciekle cenionej produkcji. Zwiastun ukazuje jednak nieco większą mieszankę settingów i jestem przekonany, że i również was to zastanawia.
Jetpack. Stary.
I nic dziwnego, zapowiedź każdej
<laughs> Liczymy na przynajmniej 60 FPS-ów. <laughs> Dobre, dobre, dobre. Ile lat minęło? Czy Zelda Breath of the Wild ma 60 FPS-ów po 10 latach? Chyba nie. <laughs> 60 FPS-ów brzmi jak to sobie wyemulujesz na kompie. <laughs>
kolejnej gry tego studia zawsze wzbudza ogrom emocji wśród graczy.
A jakie są generalnie wasze oczekiwania względem tego Duskblooda?
Jednak nie oznacza
Jakie są wasze opinie? Jakie są wasze nastawienia na to?
to, że zawsze to są pozytywne odczucia, bo
Switch 2 ma mieć? Uwielbiam to, jak na pudełkach konsol pisze tak. 4K, 120 FPS-ów, ray tracing, Hairworksy, wszystko tam jest, no nie? A potem odpalasz grę i okazuje się, no fajnie jest 4K, tylko gra ma wtedy 18 FPS-ów. Możesz mieć 60 FPS-ów, ale gra wtedy jest dosłownie tak pocięta DLSS-em, że widzisz takie smużenie, jak się poruszają twoje postacie. Więc no, to fajnie wygląda na opakowaniu, bo to, co się dzieje z konsolami teraz, to trochę wygląda jak konsole z rynku u ciebie w mieście, co kupowałeś, no nie? Co szedłeś na taki targ i ci koleś ledwo co mówiący po polsku, tata, panie, no to jest Polystation.
<laughs> I kupuje ci babcia Polystation i okazuje się, że to jest Pegasus przerobiony, żeby wyglądał na PSA 1.
Fanów zdążyło już kilka rzeczy zmartwić. Ekskluzywność na Switcha 2, tryb multiplayer, postacie pokazane w zwiastunie. I o tym chciałbym wam dzisiaj opowiedzieć, bo Hidetaka Miyazaki zdradził kilka szczegółów a propos gry. Choć wciąż jest to niewiele, to może niektóre z waszych obaw rozwieje. Zapraszam do materiału.
Miyagi, no.
Zacznę od tego, co na zwiastunie mogliśmy ujrzeć niedługo po ujrzeniu loga From Software. Różnej
Ty, ale jest jedna rzecz, o której w sumie nikt jeszcze nie powiedział. I ja też jeszcze o niej nie mówiłem. Czym charakteryzują się ekskluzywy na Switcha najbardziej? No, dawajcie. I nikt o tym nie powiedział. Ja totalnie nie wiem, dlaczego to wypadło nam z głowy. Czym charakteryzują się ekskluzywy na Switcha? Poza chujową grafiką. Gry dla dzieci? Nie. Nie, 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 nie. Funkcjami pada. Jak dużo funkcji faktycznie sterowania pada jest wrzuconych do Zeldy, do Mariosów, do Pokemonów. Te wszystkie funkcje, które oferuje ci pad ze Switcha, są najczęściej w ich ekskluzywach forsowane jakoś. I teraz wyobraźcie sobie, sorry, Joy-Con, nie pad, przepraszam. I teraz wyobraźcie sobie sytuację, w której gracie w Souls-like'a i dostajecie tam dodatkowe funkcje takie. I teraz ja pragnę zaznaczyć, te funkcje były już w Bloodborne, bo w Bloodborne jak trzymałeś Xa i poruszyłeś padem, to robiło ci emotkę. Doprowadzało to do tego, że było to tak irytujące, że ludzie, którzy robili challenge w Bloodborne'a, rozkładali pada i wyciągali z niego ten taki jeden moduł żyroskopowy, czy tam wstrząsowy, nie mam pojęcia, który to był dokładnie, tylko po to, żeby ten efekt nigdy nie miał miejsca, bo przez przypadek to byłeś w stanie zrobić na speedrunie, no nie? No i traciłeś wtedy czas, albo w ogóle nawet mogłeś gdzieś dostać jakiegoś hita, wywalić się. I teraz wyobraźcie sobie Miyazaki współpracujący z Nintendo robią ekskluzywa, który ma być, no nie oszukujmy się, system sellerem. No i co, Nintendo przejdzie obok wszystkich funkcji Joy-Cona? No nie, oni będą chcieli coś zaimplementować. I teraz pytanie, czy wyobrażacie sobie Soulsy z zaimplementowaniem tych dodatkowych funkcji takich związanych z ruchem? To może być mega dziwne, to może być, wiecie, make or break it, naprawdę. <laughs> I ja dopiero teraz wpadłem, no, ale nie mam pojęcia, dlaczego nikt nigdy jeszcze nic nie poruszył na ten temat. Najlepiej było, jakby dali po prostu screen gierki, nazwę Duskblood i 2026 i zamknęli się na następne pół roku, to by <laughs> lepiej wyszło.
No, ja lubię takie dropy enigmatyczne, to prawda. Ale najlepiej to by było, jakby jeszcze nie dali nazwy, wrzuciliby to i ludzie by myśleli, że to jest Bloodborne 2. Wtedy to by było najlepiej.
Maści postacie. To Bloodsworn, czyli najprościej
Celowanie z broni za pomocą żyrosy. Jak najbardziej, może być coś takiego, no.
tłumacząc zaprzysiężeni krwi. Mamy pokazaną mieszankę: wiktoriański arystokrata, ciemno ubrany gość z szablą w mroźnej krainie z kościołem w tle, tu kobieta w kimono przywołująca skojarzenia z Japonią, za chwilę mnich w jaskini, a moment później opancerzony wojownik z jetpackiem rodem ze steampunkowego świata.
I ta monumentalność Eldena. Demononi.
To nie powinna dziwić też postać morfująca w dinozaura, co nie? Według wywiadu pochodzą oni z różnych epok, a gra nie ma wybranej tej jednej zdecydowanej, stąd taka mieszanka. A lokacje to tylko mapy,
Podnieś Joy-Cona, żeby wybić Jezusa, no. Nie, tu naprawdę takie jaja mogą przy tym być.
w których będzie dane nam się poruszać. Zaprzysiężeni krwi zyskali supermoce jeszcze w nieznany z perspektywy lore sposób, wiadomo tylko, że przez specjalny rodzaj krwi. A kojarzyć możemy je oczywiście z tradycyjnymi wampirami. Hidetaka Miyazaki starał się wyciągnąć coś romantycznego z konceptu wampirów i krwi.
Miyagi! <laughs>
To z tłumaczenia odbieram raczej jako bardziej ekscytujące dla odbiorców.
Jak Dawnwalker?
I
Mi się wydaje, że teraz będzie bardzo duży wylew gier o wampirach. To tak jakby moda na wampiry bardzo, ale to bardzo mocno wraca. Kilka lat temu, albo może z 10, bardzo mocno wróciły zombie, teraz wracają wampiry. Te wampiry są dosłownie wszędzie teraz. Naprawdę mam tak. Może to jest dlatego, że siedzę w Transylwanii, tak mi się wydaje, ale coraz więcej, nie? Wychodzi jakichś takich IPsów związanych z wampirami.
przedstawić to w formie właśnie zaprzysiężonych krwi, a walczyć oni będą o coś znanego jako pierwsza krew. Gdy ludzkość wymarła, objawia się zmierzch ludzkości, Twilight of Humanity. Jest to wydarzenie, w którym zaprzysiężeni są wzywani, by w różnych czasach i miejscach pozyskać właśnie pierwszą krew. A tytuł Duskbloods bezpośrednio nawiązuje do tych postaci, biorących udział w tym evencie. W kontekście
Ta postać tak brzydko wygląda. Ja już nie mówię o koncepcie. Dziwny koncept, okej, Japończycy, nic mi do tego. Ale kurwa, te tekstury są tak paskudne, to jest takie twarde, tutaj tak brakuje cieni. No jak ta postać wchodzi, to ona się tak dziwnie porusza.
Duskbloods bezpośrednio nawiązuje do tych postaci, biorących udział w tym evencie. W kontekście samej krwi
To masz wrażenie, jakby to coś sprzed 10 lat było.
jest ona raczej używana jako symbol, aniżeli przekłada się bezpośrednio na fizyczne zadawanie jakichś obrażeń.
Jakby to było stylizowane.
Ma informować więcej o lore, o przekazywanej przez nią mocy, o losach, relacjach, a przy okazji są znakiem rozpoznawczym tych, którzy przekroczyli granicę człowieczeństwa. Zaprzysiężeni posiadają nadludzkie zdolności i przekładają się one bezpośrednio na wszystkie działania postaci, jak chociażby sprint czy rodzaje skoku, a każdy z przedstawicieli posiada unikalne bronie,
Ja wiem, macie, a myślisz, że nie mam takiego planu? Oczywiście, że będę tytułował się ekspertem od wampirów, bo mieszkam w Transylwanii. Bo wielokrotnie odwiedzałem miasto, w którym urodził się Vlad Palownik, bo bardzo dużo wiem o historii i micie wampira. Oczywiście, jak wychodzi Duskbloods, to ja zaczynam każdy film.
Jestem ogromnym fanem mitu wampira. Wypowiadam się z pozycji znawcy. Trzeba taką cnotę sygnalizować za każdym razem.
W to nie tylko biały oręż, ale takie umożliwiające atak z dystansu. Miyazaki zaznacza tutaj, że jest to na tyle unikalny aspekt gry,
Poza tym, słuchajcie, ja 300 lat już tu mieszkam, więc <laughs> coś już o tym wiem, nie? <laughs>
różnią się znacznie od poprzednich tytułów studia. Na pytanie odnośnie zakresu tych postaci, Miyazaki informuje, że każda z nich jest wyjątkowa pod kątem wyglądu i projektu, a progresowanie nimi pozwala graczowi dostosować je na tyle, by znaleźć tą idealnie pasującą do naszego wyczucia i stylu gry. A wszystko to okraszone będzie dawką informacji o grze, właśnie poprzez personalizację i analizę historii krwi.
Ale dłonie ładne, nie?
I tutaj informacja dla wszystkich strudzonych, co robi From Software, tworząc tytuł PvPvE. To Hidetaka Miyazaki absolutnie nie chce odchodzić od projektowania gier skupiających
Kurde, ale to jest chyba coś, co boli największą liczbę fanów, że bardzo dużą część zespołu najprawdopodobniej oddelegowali na Duskblooda, tą największą, z Miyazakim. I to jest PvP, PvE w jednym, a drugą część zespołu dali na Nightreigna. A my czekamy na Dark Souls 4 i Bloodborne 2, które najprawdopodobniej nigdy nie wyjdą, bo Miyazaki nieraz mówił, że trylogia Dark Soulsów została zakończona, ale no chyba chcielibyśmy coś nowego. Na Elden Ringa 2 raczej nikt nie liczy. Poza tym Elden Ring 2 został zrobiony we współpracy z R.R. Martinem i Miyazaki często się wypowiada w taki dość uciekający sposób od tego, że fajnie mu się pracowało z nim, ale to tyle, no nie? A jeśli chodzi o ten Bloodborne'a, no to prawa ma Sony, więc też jest z tym ciężko, więc nowy IPs to chyba wszyscy oczekiwaliby, żeby to nie był po prostu tytuł online, żeby to był kolejna dobra jakaś trylogia, no nie? Najlepiej jakaś właśnie taka średniowieczna, nie? Średniowiecze, magia, takie rzeczy.
się na pojedynczym graczu.
Nie było jeszcze Skara.
Postawienie na strukturę PvPvE było zawsze dla niego interesujące i pozwala po prostu na wdrożenie nowych założeń projektowych w grach, a przy okazji pozwala wykorzystać
Ale właśnie to jest ta kwestia, że to przerasta trochę, że dwa równoległe tytuły razem. Czemu oni na przykład pierwsze nie wydadzą Nightreigna, znaczy wydają teoretycznie, bo ma wyjść w maju i dopiero potem na podstawie Nightreigna zaczną szyć Duskblooda. Mi się wydaje, że to jest za szybko, żeby studio, które nie robiło tytułów online, nagle zrobiło dwa tytuły online. Jeden po jednym, nie?
doświadczenie w tworzeniu wymagających starć z bossami w wersji dla wielu graczy. I tak to może wydawać się wątpliwe, bo za chwilę mamy Elden Ring Nightreign, który w założeniu też ma się skupiać na rozgrywce multiplayer.
No właśnie.
I tak jak oba te tytuły będą sukcesem sprzedażowym,
Przecież jesteś Assassin's Creed Shadows najlepszą grę dekady.
No to prawda, nie strzelajcie do mnie, no.
To zapewne w przyszłości będziemy widzieć więcej takich rozwiązań. Na tą chwilę nie pozostaje nam nic innego, jak wierzyć w zapewnienia Miyazakiego i w ogóle cieszyć się z tego, że o tym wspomniał. No dobra, ale jak to w ogóle będzie wyglądać? Wylądujemy w hubie, w którym dostosujemy naszą postać i wejdziemy do rozgrywki dla maksymalnie 8 graczy. Choć samych szczegółów nie znamy, wiemy, że gracze będą pozyskiwać punkty zwycięstwa, możliwe do zdobycia na różne sposoby. Bezpośrednią walkę, ale także oportunistyczne zachowanie, a więc sprytnie podkradając eliminację, korzystając z summonów, czy koncentrując się wyłącznie na walkach z komputerowymi
No nie! Nie, kurwa! Summonów? To to będzie gra o napierdalaniu summoniarzy? <laughs> Dobre.
przeciwnikami. Celem nie zawsze będzie eliminacja końcowego bossa, ale znalezienie się w jakichś konkretnych okolicznościach, czy zostając ostatnim graczem na placu boju.
Eliminacja summoniarzy. Podoba mi się. To jakby pokazali to z...
Ale znalezienie się w jakichś konkretnych okolicznościach, czy
To wygląda jak Seldena wyjęte, no nie? Totalnie. Ta latarnia tylko taka wiktoriańska gdzieś psuje ten odbiór, tak mi się wydaje, ale no to totalnie trąci. No i tutaj też kawałek w ogóle tej karety.
zostając ostatnim graczem na placu boju. Osobiście odbieram to jako tytuł, który ma spełniać oczekiwania naprawdę szerokiego zakresu graczy, tym lubiącym walkę PvP, ale również takim, którzy cenią sobie walki z bossami.
Pytanie, czy nie zbyt dużego, nie?
I niezależnie od naszej pozycji
Oto <laughs> wszystkie 10 graczy PvP będzie zadowolone.
przegranej czy wygranej, będziemy dostawać nagrodę za udział. Miyazaki sam wspomina, że nie lubi PvP i chciał stworzyć coś, co również dla niego będzie satysfakcjonujące. Poza walką będą występować
Poczekaj, co będzie nagroda za udział, nie za wygraną? Kurwa. To brzmi jak nagroda za uczestnictwo w konkursie, a nie za wygranie. Pewnie będzie o wiele mniejsza, ale żeby nie zrezygnowali z takiej kompetycji, nie?
dodatkowe eventy zmieniające cele rozgrywki, czy respiące dodatkowych specjalnych przeciwników. Jedno z wydarzeń ma właśnie zwiastować ta morda latająca po niebie w zwiastunie. Unikalnym aspektem są też role nadawane graczom przez system krwi. Możesz być przeznaczonym rywalem dla konkretnego gracza, musicie się wtedy odnaleźć i pokonać, albo tak
Właśnie, nie? To brzmi, to dobrze zwróciłeś uwagę, Lano. To brzmi jak jakiś Town of Salem plus Bloodborne. To brzmi jak jakieś takie dodanie do gry tego takiego faktoru, nie, może nie detektywistycznego, ale kontrowania się takiego nawzajem, szukania konkretnego przeciwnika. To brzmi tak, jakby to nie miała być gra o napierdalaniu się.
zwanym przeznaczonym towarzyszem, gdy musisz utworzyć więź z innym graczem. Odnośnie ekskluzywności, Hidetaka Miyazaki wspomina o spotkaniach z Nintendo, by omówić nowy produkt mający właśnie trafić na Nintendo Switch 1. Były to raczej luźne koncepcje, aniżeli faktyczna prezentacja konkretnego pomysłu i tak zaczął się urzeczywistniać projekt The Duskbloods, nad którym pracował początkowo malutki zespół. Po rozmowie o nadchodzącej premierze Switcha 2 Przebudowali koncept gry, by pokazać możliwości nowego sprzętu Nintendo. A przy okazji twórcom nowej konsoli spodobało się skupienie na funkcjach online'owej produkcji studia From Software. Co ciekawe, właścicielem marki jest samo From Software, a nie Nintendo, więc jest szansa, że w przyszłości możemy uświadczyć tej gry nie tylko na Switchu, ale również na PC-tach i innych konsolach.
No to ważne.
A swoją drogą mamy nawet nawiązanie do Stańczyka.
No pytanie, jaka umowa jest, nie?
Polska góra! Mam nadzieję, że z tą uzyskaną wiedzą rozwiały się wasze jakieś wątpliwości.
<laughs>
Dajcie znać, co myślicie o nowym produkcie From Software. Czy czekacie na niego, czy będzie to jakiś system seller dla was, dla Nintendo Switch 2. A przy okazji
Ej, dobra, serio. Jak dobry musiałby być Duskbloods, żebyście kupili Nintendo dla niego? Czy nigdy byście nie kupili Nintendo dla jednej gry? To jest pytanie. No ja tak myślę, że gdyby nie fakt, że jestem streamerem, to naprawdę to musiałaby być <laughs> gra na serio tysiące. Okej, nigdy. <laughs> O. Wiecie, że jesteście Polakami, nie? Jesteście mniejszością w tym wszystkim, bo dla nas to jest jednak większa inwestycja. Ale no, ciekawe, ciekawe, ciekawe właśnie. Jak w tej... Dobra, ty, ale artykuł jeszcze mamy. GryWideo, wszystko co wiemy o Duskbloods. Zapowiedź nowej gry od From Software, ogromne emocje. Zapowiedź nowej gry. Nowa mroczna gra z From Software zmierza na Nintendo Switch. Duskbloods zaprezentowane na pierwszy rzut oka inspiracje z gotyckiej estetyki, przywodząc na myśl Bloodborne. Okej. Fabularnie gra ma być całkowicie nowym tytułem, jednak fani nie ukrywają, że dostrzegają znane motywy. Nie, no jasne, widać tą monumentalność z Elden Ringa, widać te wiktoriańskie motywy z Bloodborne'a. Trochę to tak, mało rzeczy takich soulsowych, nie? Tu jest faktycznie, ale no mocno, mocno, mocno czuć tę inspirację. Faktycznie widać, że chcą korzystać z motywów, które znają już dość dobrze, ale to wszystko będzie zawsze podszyte tym takim płaszczykiem japońskiej kreatywności. Największą niespodzianką jest ekskluzywność gry na Nintendo Switch 2. W erze multiplatformowych premier to rzadkość, dlatego Duskbloods może stać się jedną z największych premier na nową konsolę. Ja wam powiem, że ja nie rozumiem tego. Ja, wiadomo, nie mam pojęcia, jak wyglądają liczby, ale mi się wydaje, że wyjście z ekskluzywem i dostanie siana od twórcy konsoli opłaca się chyba tylko wtedy, gdy chcesz dosłownie przeprowadzić jakiś ogromny eksperyment. Gdy boisz się, co z tego wyjdzie, bo no taki Elden Ring, to nawet jak byłby ekskluzywem, nawet jakby dostał od Sony, to i tak najprawdopodobniej więcej by zarobił, gdyby był puszczony na wszystkich platformach. No po prostu mam wrażenie, że tak działa, że dobry produkt się zawsze obroni i najlepiej jest mieć go na jak największej ilości platform. A to jest dobre wyjście dla studia, które jest albo małe i nie ma siana i potrzebuje inwestora, Albo chce zagrać jakoś totalnie wabank i boi się tego, co będzie miało miejsce. Ale From Software, po pierwsze, są wizjonerami, po drugie, to oni wyznaczali trendy i po trzecie mają no są pod Kadokawą, no nie? Dlatego mnie bardzo dziwi ta decyzja. Ja naprawdę mam bardzo duże wrażenie, że tutaj chodzi o to, że to są dwie japońskie firmy i chcą wejść we współpracę i chcą trochę utrzeć nosa i Sony, który no teoretycznie też jest japoński, ale moim zdaniem to jest więcej jakichś takich mind gamesów, takiej psychologii biznesu niż celu w rzucanie tego jako ekskluzyw, nie? Zaprezentowany zwiastun nie jest prerenderowany, jest przygotowany na silniku gry. O, to też jest bardzo ważna informacja. Oznacza to, że możemy spodziewać się podobnej jakości grafiki na właściwym sprzęcie, ale warto potraktować to z przymrużeniem oka. No wiadomo, to się bierze z tego, że no jednak robisz taki trailer, renderujesz jeden kadr i nie masz nic wokół, a nagle jak jesteś w grze, musisz renderować więcej animacji, z tyłu też muszą dziać się po prostu jakieś obliczenia, których na trailerze po prostu nie ma, więc zawsze ta jakość będzie spadała, no nie? Jakość grafiki nie stoi na najwyższym poziomie wykonania, jednak tytuły From Software zachwycały swoją wizją artystyczną. Uboga rozdzielczość tekstur, ostre krawędzie, najprawdopodobniej wynikają z ograniczeń sprzętowych najnowszej konsoli. Fajnie, że Switch jeszcze nie wyszedł, a już widzimy, jakie ma <laughs> ograniczenia sprzętowe i to są ograniczenia sprzętowe, z którymi my na PC-tach borykaliśmy się 20 lat temu. No bo kiedy zakończyła się era ostrych krawędzi na PC-cie? Jak Full HD chyba weszło, mam wrażenie, tak do normy. <laughs> Jak switchnęliśmy się na monitory 16:9, to było kurwa 20 lat temu. Jak anti-aliasing poszedł do góry, <laughs> to ostre krawędzie w dużej ilości tytułów przestały być problemem. Wiadomo, nadal były tytuły i From Software akurat sobie nigdy nie radziło z tym anti-aliasingiem. Przecież w Dark Soulsach 3, jak pokonujesz czaszkę taką wielką z łapami, jak on się nazywa? Nie Wort, tylko i wychodzisz na Anor Londo, no nie? Wolnir. No to przecież to tam tak wszystko świeci się w tle, to paskudnie to wygląda tam z tymi teksturami. To jest przepiękny kadr, totalnie zniszczony technikaliami, nie? Duskbloods nie będzie typową grą RPG w stylu Elden Ringa czy Dark Souls. From Software zdecydowało się na zupełnie inny model rozgrywki. Oznacza to, że gracze będą walczyć nie tylko z przeciwnikami sterowanymi przez AI, ale także między sobą. Ale to jest, co ciekawe, w grze pokierujemy członkami Bloodsworn, istotami, ok. Rozgrywka pozwoli na starcie dla maksymalnie 8 graczy jednocześnie. Każdy z bohaterów ma mieć unikalne zdolności, a mechanika może przypominać zbliżającą się grę Elden Ring Nightreign. I mnie to trochę zastanawia, bo jeżeli Elden Ring był tytułem, który miał nam powiedzieć, w którą stronę idzie From Software, no to wiadomo, były otwarte światy, ale drugą najważniejszą rzeczą była horyzontalność rozwoju postaci, ilość buildów, weapon setów, Talizmanów, buffów, consumabli, no w Elden Ringu tego było multum, no nie? A teraz oni wypuszczają dwa tytuły z rzędu, które tak jakby rezygnują z tego RPG-owego systemu i wchodzą w ten taki o wiele bardziej uproszczony system, gdzie wybierasz jedną klasę i ją ulepszasz pewnie prostymi level upami i rezygnują z tych statystyk. I mi się to na przykład bardzo nie podoba, bo dla mnie to była bardzo, ale to bardzo duża siła Elden Ringa faktycznie, no nie? Jeśli chodzi o budowanie tych buildów. Czy Duskbloods to duchowy następca Bloodborne? No do momentu zapowiedzi fani zastanawiają się, czy Duskbloods w jakikolwiek sposób jest powiązany z Bloodborne'em. No tam na pewno no nie mogą, bo Sony to by ich zniszczyło, nie? Ale nawiązanie jakieś na 100% miało miejsce. Duskbloods to jedna z największych niespodzianek. Mroczny klimat, gotycka stylistyka, unikalny tryb sprawia, że gra budzi ogromne emocje. Ekskluzywność na Nintendo jest zaskakująca, a na przykład ten kadr, on mi się giga podoba, to fenomenalnie wygląda. To wygląda wręcz jak z jakiegoś anime, ale to jest taka ciekawa wizja połączenia tej biblijnej wizji anioła, ale zrenderowanej przez japoński umysł, no nie? To jest fenomen, to totalnie, totalnie do mnie uderza, no nie? Zajebiste. To jest giga zajebiste. I tu są dziwnie połączone naprawdę te motywy, no nie? Bo tutaj mamy tak. Gotycki kościół, skały i taką monumentalność, w ogóle osadzenie tego na jakimś takim totalnym zadupiu rodem z Elden Ringa. Potem jakieś wiktoriańskie wieże zegarowe, lampy, potwory, karety, karawany, takie rzeczy. Pistolety, wampiry, jetpacki, stary. Nie wiem, to... Ja mam prosty umysł chama z Podkarpacia i chyba tego po prostu nie ogarnę i mnie <laughs> to przerasta. Ale dobra, tyle, nie? W tym materiale. Dajcie znać w ogóle, co wy myślicie. I dinozaury przede wszystkim. I dinozaury.